Gotowy?
Cześć.
Na razie.
Tak, spokojnie, spokojnie. Stań przodem. Ręka, noga mamy.
Lewo.
Lewy chodzi i druga ręka jest.
Tak jest. Spokojnie.
Lewy chodzi cały czas, Piotr.
Tak.
Tak jest, Piotr.
Tak, spokojnie.
Spokojnie.
Podejdź sobie do tej siatki,
Tak jest. I front.
Tak, zostań daj do bocznej, o, weź prawą nogę.
Spokojnie. Filip, w lewą stronę, w lewą, w lewą, w lewą.
Tak, tak, tak. Idź w lewo, w lewo, idź w lewo.
No, idź w lewą, idź w lewo.
Nic nie ma, to puszczaj, nie?
Mamy, wiesz co mamy?
Filip, w lewą stronę cały czas, no, no, tam, tam.
Łącz ręce. Nie, złącz ręce, słuchaj.
Złącz ręce. Dobra, dobra, nie chcę. Jest git. Jeżeli to czujesz, to bij to, nie?
Wyjeżdżaj spod niego, Piotras.
Ale cały czas w lewą stronę, Filip.
Biodra w stronę wejścia, Piotras.
Biodra do góry.
Tak, spokojnie sobie, spokojnie, nic nie ma.
Spokojnie, siedź sobie tam, okej, ale idziemy w lewą stronę cały czas, Filip.
Nie siłuj się, Piotras, na siłę.
No, nie pompuj się, Piotras.
Nadgarstek musisz jego skontrolować, Filip.
Tak, lewą rękę.
Nadgarstek skontroluj.
Go w tą stronę, Piotras.
Dobrze, ale nadgarstek, gdzie jest nadgarstek? Od dołu.
Lewa ręka na szyję, lewa na szyję może iść. Lewa na szyję.
Uważaj na tył głowy z tyłu, jak bije, z góry znaczy.
Filip, lewa na jego szyję, dawaj.
Jak dasz radę, to lewa ręka na szyję, nie?
Piotras, nie siłuj się na siłę, ten, nie? Spróbuj go przesweepować.
Filip, nadgarstek potrzebujemy.
W tą stronę. Wykróć tą rękę. Jego.
O, dobrze, super. I prostuj się, prostuj się, wyprostuj się,
Od góry, Piotras, od góry, od góry, od góry, od góry. Od
Prostuj się.
prostuj się,
góry ręka.
Tak jest.
I teraz
Tak.
wyprostuj.
Kontrola.
Gaz, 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 no.
Stop.
Czas. Zostań.
Zawsze tak myśl, Piotras.
Jest ok? Dobra, czas, fight!
I bijemy.
Pod rękę od razu, tak.
Filip,
tak, od góry.
Wykróć sobie tą lewą rękę.
prostuj się ciosy. Lewa ręka bije, bij lewą ręką na schaba, na schaba.
Wykróć ją.
Mocno, trochę mocniej, mocniej.
Tak, dawaj, dawaj, śmiało. Tam masz wątrobę, bij, bij, bij tą lewą.
Postaw swoją lewą nogę. Przesuwuj do nas, do nas.
Bij tą lewą ręką. Filip, uderz lewą ręką.
Dawaj, dawaj, do nas, środek.
Bijemy, tak, głowa, tak jest.
Mocno, mocno. Broda, uważaj na rękę.
Lewa, bij, bij.
Wyrwij tą rękę, wyprostuj się i bij.
Do siatki, Piotras, wstawaj, do siatki, do siatki, do siatki.
Do siatki wstawaj.
I bijemy, lewa bije. Tak, super, mocno, dawaj, dawaj, dawaj.
Spróbuj wyjechać pod niego, spróbuj wstać tą nogę, tak. I wstawaj po siatce,
Mocno lewa.
Wstawaj po siatce.
ręka.
Mocno lewa, czoło w szczenę.
Nogi na ziemię, nogi na ziemię.
Dobrze, zabierasz rękę, super. I bijemy, no.
Pięknie. I lewa bije.
Wąsko, wszystko wąsko. Lewa ręka też bije na schaba, no dawaj.
Próbuj wstawać, Piotras.
Odepchnij go, Piotra, swoimi nogami.
Bij, tak, i bijemy cały czas.
Dobrze. Dobra, a spróbuj czoło w szczękę wsadzić. Spróbuj czoło w szczękę wsadzić.
Tak, i bijemy.
Pięknie. I teraz uderz, dawaj, no.
Bijesz, bijesz, prawa bije. Tak, lewa też.
Noga lewa, odpychaj, Piotras.
Lewa bije. Lewa ma wątrobę, dawaj, dawaj, lewa ma
Odpychaj, Piotras.
Odpychaj, Piotras.
wątrobę, tak. Ale wyrwij tam lewą i bij wątrobę, tak.
Nic się nie dzieje, Piotras, nic się nie dzieje.
Dawaj, dawaj, bijemy, praca, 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 Filip, praca, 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 lewa bije, dawaj, dawaj, bijemy, bijemy, bijemy.
Spróbuj wstać po siatce, Piotras. Nic się nie dzieje tutaj.
Pół minuty, bijemy, Filip, bijemy.
Akcji więcej potrzebuję. Elegancko, a nie pasywny.
Dawaj, dawaj, bijemy. Filip, musisz bić pół minuty, daj.
Wykróć sobie tą rękę.
O, super, super, dobrze.
Tak, i bicie, tak, dawaj, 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 dawaj.
Dobrze.
Piotras.
Złącz nogi, złącz kostki, kostki złącz, kostki
Kontrola. Złącz nogi, złącz nogi.
Tak, tak, tak.
złącz. Złącz swoje kostki, skrzyżuj kostki.
Słuchaj, Filip, łącz nogi.
Spróbuj,
Postaw stopy na macie teraz.
wstawaj, wstawaj, wstawaj.
Wstawaj, wstawaj na niego, na niego, na niego!
Postaw stopy na macie.
Tak, i bij, bij!
Dobrze. Ma swoje.
Bij, tak, bij, bij, bij! Bij, bij, bij!
Nie mam klatki.
Bij, Piotrula, bij!
Tak jest.
Zatrzymaj, zatrzymaj.
Bij, bij mocno!
Piotrek jest zmęczony.
I bij go teraz!
Dobrze.
Super.
Jest
Coś Filip ode mnie.
super, jest super.
Tak jest.
Widać to, że słyszysz.
O to chodzi, no.
Ten front też ładny. Front jest fajny.
Zrobimy?
Lewy.
Okej.
Spokojnie,
Tak jest.
Jeszcze nie zagaro.
Nie spadaj tak
Aż w nosie zapieprzało.
Wychodzimy panowie. Go, go, go.
A, chwila, szczęka.
Ej.
Tak, do siatce, do siatce.
Odpowiadam.
Tak, łapy, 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 łapy.
Agresywniej, agresywniej, Piotras, nie wpadaj.
Chodzę łapy, Filip. Łapy, tak, cały czas łapy.
Agresywniej, nie wpadaj.
Łapy, łapy, spokojnie.
Zrywaj, zrywaj, zrywaj.
Zrywa, czoło w szczękę, czoło w szczękę.
Uważaj, uważaj. Zrywaj to.
Czoło w szczękę, tak, ile?
Lewa ręka bije, bum! Bije lewą rękę.
Tak jest.
Dobra.
Spokój, spokój,
Nie daj
I zrywaj,
dawaj.
się.
zrywaj, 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 zrywaj.
Spokojnie.
Zerwij sobie i ciosy.
Zrywaj, proszę.
Tak jest, brawo, brawo Piotras.
Tak, spokój, spokój. Łapy w górze,
Lewa strona,
Góra, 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 lewy, lewy,
bijemy, łapy w nogi.
agresji więcej.
lewa noga.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Więcej rąk, Piotras.
Dawaj łapy.
Lewa noga, lewa noga.
Biją łapy, Filip, brakuje łap trochę, no daj.
Haj, haj.
Tak, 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 tak. Spokojnie.
Ale noga na końcu.
Opowiadaj, opowiadaj, Piotras.
Bijesz, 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 bijesz. Nie, nie klincz, bij. Oderwij, bij.
Odwróć go, Piotras.
Kolano stąp, kolano stąp, dawaj, no
Zerwij, bij.
Za plecy pójdź, za
Za
stąpa dawaj.
plecy.
plecy Piotras spróbuj.
Dawaj stąpa prawego. Tak, jeszcze
Za plecy.
Tak jest.
raz, ale traf teraz.
Prawa ręka może bić.
Rękę przełóż.
No, traf tego stąpa.
Tak, i za plecy.
Tak jest. Chodź tutaj z tyłu, chodź tutaj do tyłu, chodź tutaj do tyłu.
Dawaj, za plecy, spróbuj.
No, no, no. Przełóż lewą nogę.
Swoją prawą nogę za jego nogę przełóż. Swoją prawą nogę, Piotras.
Przełóż lewą nogę, tak, do klatki. Lewa, tak, tak, tak.
Za nogę jego.
Wciskaj ją, wciskaj ją.
Za jego nogę, tak.
Idziesz za...
Za jego nogę przełóż swoją prawą nogę, Piotras.
Filip, dawaj tego stąpa.
Dobra, zrywaj jak masz.
Okej,
Tak jest.
Zrywaj ją.
super to robisz.
Zło.
Odwróć do nas, zrób do nas. I odwracaj go.
Kolano tam masz, nie? Super, ale boczna ma być.
Tak jest. Poszła pięknie.
Boczna, boczna, boczna.
Wstawaj, Piotr, wstawaj. Dawaj po siatce, Piotras.
Podkładaj go na matę cały czas.
Dawaj od razu.
Tak, do nas, do nas te nogi.
Dobra, Filip, przejdź nogami przez jego nogi. Robiliśmy to, przejdź nogami przez jego nogi, jeżeli to czujesz.
Dawaj, dawaj, po siatce. Dawaj po siatce.
Dawaj, dawaj, spokojnie, spokojnie.
Pociągnij nogi do środka. Nogi do środka, nogi do środka. Do środka, nie, nogi pociągnij do środka klatki.
Dawaj, jesteś silniejszy teraz. Dawaj, Piotras, dawaj, próbuj.
O, pięknie, ale
Dawaj, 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 dawaj.
Tak jest.
kostki skrzyżuj.
Po siatce próbuj, Piotras.
Dawaj, idź do środka.
Dobra.
Bij, bij lewą, bij lewą.
Bij, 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 bij sobie, bij sobie.
I teraz boczną, prawą stronę boczną, boczną.
Prawo, prawo, prawo.
Dobra, bijesz. No, po prostu bij. Dawaj, no, kontrola ciosów.
Jak się wyprostuje, to go odpychaj.
Ciosy. Z tej pozycji bij, dawaj, no.
Wyprostuje, to go odpychaj.
Kolana na matę.
Filip, wyprostuj się, uderz.
Wsadź nogę i wypchnij go.
Dawaj, no.
I bijemy, tak, teraz bijemy.
Filip, uderz.
Akcja.
Filip, bijemy! Tak jest.
Tak, tak, tak.
Przejdź nogi, przejdź nogi.
Wstawaj, wstawaj, Piotras! Piotras, nie śpi, dalej, jedziemy, Piotrek.
I bijemy, już lewa bije, lewa bije. Tak jest, dawaj, lewa bije.
I prawa teraz, bum.
Bij, bij, bij.
Tak,
Dawaj,
Tak, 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 przejdź
tak,
wstawaj, odpychaj
nogi.
tak.
go!
Zostań tu i tu bij. Z tej pozycji bij.
Minuta, tak.
Bij, bij, tak jest,
Zostań.
Zrywaj go!
Dobrze, bij, bij!
Zostaw nogę!
Daleko nogi, daleko nogi.
Zostań tu, bij! Znowu do góry trochę, Filip, trochę do góry, trochę do
Daleko noga.
Teraz postaraj się wstać.
góry. Filip, troszeczkę w górę potrzebuję. I ciosy.
Góry i młode. I dawaj, młotki.
I cios, i cios.
Bijemy, bijemy.
Spokojnie, nie odbieraj go
Tak, jest ta
Bij!
Piotra. Nie odbieraj go.
pozycja, jest ta pozycja.
Giri na biodra,
Bijemy!
I cios.
Piotras!
Filip, bijemy!
Tak, tak, tak.
Cios!
Próbuj to!
Bijemy!
Cios! Dawaj, dobra.
Nie nogę
Bij, Filip, bijemy!
Tak, mocno, pięknie.
Do niego! Do niego, Piotras!
Kontroluj mocno, nisko biodro.
Piotras, wysuń biodra w stronę sędziego.
Dodaj biodro niżej.
Prawa bije, prawa bije.
Filip, niżej biodro, niżej biodro.
Z lewej strony niżej biodro.
Piotras, wyjeżdżaj tym biodrem, na lewe biodro wyjeżdż!
Bijemy prawą, bij prawą, bij prawą.
Dawaj, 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 wstaje, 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 Piotras.
Idź, idź, dawaj,
Zostań
Dawaj, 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 dawaj.
dawaj!
do półgardy idziemy.
Bij prawą. I bijesz prawą, prawa bije.
Piotras, przesweepuj go w naszą stronę.
Filip, prawe kolano jest za tobą.
Lewo, lewo, dawaj, lewo.
Tak! Idź, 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 brawo i bij, spokojnie!
Zostań z góry.
Piotrek!
Spokojnie, bij! Zaznacz, zaznacz, Piotras!
Nic nie ma.
Trzymaj, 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 trzymaj.
Dobra, dobra, idź, idzie, Piotras, spokojnie.
Stop. Dawaj, góra, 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 góra.
Nic się nie stało.
Jest dobrze?
Ej, nie musisz być
Bardzo fajnie tutaj wykałeś sobie w maratonie.
Czujesz ten dystans idealny, nie? W tym parterze. Ej, czujesz ten dystans. Widziałeś? To był idealny dystans, nie?
Dwie rundy masz fajnie.
Idziemy na Ostatnia runda, Filip, nie? Ostatnia runda.
Gotowy? Gotowy. Ostatnia runda.
Wysoko łapy.
Lewy, prawy
Tak,
Wysoko łapy.
Nie śpi, nie śpi!
cały czas, nie pozwalaj się!
Ty bijesz, ty bijesz.
Raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobrze.
On będzie chciał obalać. On będzie chciał obalać.
Tak, i noga. Prawa noga, lewa noga.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Boksuj, boksuj, Piotras.
Prawa noga.
Lewy, prawy, lewy, prawy, Piotras.
Dawaj, dawaj, nie czekaj, nie czekaj, Filip, nie czekamy. Dawaj, dawaj, chodź, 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 chodź. Nie czekaj, Filip, presja.
Lewy, prawy,
Za dużo czekasz, idziemy do przodu, dawaj, dawaj, dawaj.
Ręce, ręce, ręce.
lewy, prawy.
Idziemy do przodu, idziemy do przodu.
Bij, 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 lewy, prawy.
Łapy.
Zrywaj.
Zrywaj od razu.
Tak, super, bij, bij, bijemy, bij, bij,
Piotras, do niego, klej się!
Bij, bij, bij!
bij, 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 bij,
Tak, tak, klej się do niego.
Właśnie,
Cały czas bij!
bij.
Piotras.
Dawaj, dawaj!
Wstawaj po siatce, Piotras, wstawaj po siatce.
Spróbuj go za tą girę.
Dawaj, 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 ciosy, ciosy, ciosy.
Tak.
Dawaj, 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 dawaj.
Uważaj na tą nogę, uważaj, skrzyżuj nogi, usiądź, usiądź kolanami i stop.
Usiądź, usiądź kolanem. Usiądź kolanem.
Dobrze, pięknie.
Tak, i lewa bije.
I bij, bij już, bij na ciało.
Bijesz, tak, dawaj, dawaj, dawaj,
Tak.
Na niego, na
do góry.
Dobrze.
Tak, i bijesz teraz.
Jedna ręka na macie, druga ręka bije, tak? Dawaj, no, celuj, celuj. Powoli, nie spiesz się, celuj, tak.
Dawaj, dawaj, Piotras. Piotra do góry, Piotras.
Tak!
Celuj, celuj.
Uważaj na tę głowę, tak.
Wypychaj go biodrami, spróbuj wyjechać pod niego.
Celuj, jedna na macie, druga bije. I połóż tą rękę na macie.
I bijesz.
Wypychaj go biodrami, Piotras. Piotras, tak. Dawaj mocniej. Dawaj, Proszę, klej się, klej się.
Tak, tak, dawaj, dawaj, lawina! Teraz lawina!
Klej się.
Lawina, lawina ciosów, dawaj, dawaj, dawaj! Bijemy, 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 cały czas!
Spróbuj ręce wyłapać.
Broń się!
Cały czas bijesz! Nie przerywaj, nie przerywaj, nie
Ruszaj, ruszaj, ruszaj.
Przyspiesz, przyspiesz.
przerywaj! Tak, wiem!
Minuta 28.
Minuta 29. Ale to Grzesiek wtedy jak zasądzował? Coś pytałeś go jak
Ej, Patryniu.
No, dobrze, jak to samo.
Zapraszam do werdyktu. Przez TKO zwycięża zawodnik z narożnika czerwonego.